Lepsze animacje mobów, straszne potwory i nowe łodzie. W dzisiejszym odcinku przedstawię 16 modyfikacji na wersję 1.21.4, które urozmaicą wasz Minecraft. Jeśli jeszcze nie macie suba z dzwonem, koniecznie to zmieńcie i zasubskrybujcie, aby być na bieżąco. A jeżeli macie suba, sprawdźcie, czy na pewno macie dzwonek. Linki do modów w opisie filmu i na moim Discordzie.
Goblin Traders.
Dodaję do gry gobliny, z którymi możecie handlować. Są dwa rodzaje. Zwykły zielony, który respi się w jaskiniach, oraz pomarańczowy występujący w nederze. Od pierwszego możecie kupić płytę, potkę regeneracji, szybkości, kozacką siekierę i inne mniej cenne przedmioty. Drugi nederowy oferuje znacznie lepsze itemy. Między innymi odłamki nederytu, totem nieśmiertelności, nederowe brodawki, czaszkę widerowego szkieleta i netherite'owy hełm. Moby są przyjazne, jednak jeśli je zaatakujecie, potrafią się na was wkurzyć. Kiedy uderzycie moba, ten przewróci się na ziemię, a potem wam odda. Na końcu zje jedzenie, żeby zregenerować życie. Możecie też sami poczęstować ich waszym pożywieniem. Gobliny urozmaicą i uproszczą waszą grę. Teraz zamiast szukać nederowej fortecy, po prostu kupujecie brodawki od nowego handlarza.
Dark Mist, Horror.
Gęsta, nienaturalna mgła rozprzestrzenia się po krainie, pochłaniając świat w niesamowitej ciszy. Tak twórca opisuje swojego moda. Jest to przenośnia, ponieważ modyfikacja dosłownie nie dodaje mgły, ale straszne istoty, struktury i nowy wymiar. Najważniejszym mobem jest tak zwany Obscured, tajemnicza postać z ostrymi zębiskami, która uwielbia was obserwować. Po jakimś czasie waszej rozgrywki zaatakuje, podbiega do gracza, bije go i przenosi do innego wymiaru. Kiedy się tam tepniecie, dostaniecie negatywne efekty, takie jak spowolnienie i oślepienie. W tle będziecie mogli słyszeć przerażającą muzykę. Po chwili na ekranie wyskoczy napis biegnij i właśnie to radziłabym zrobić. Ten świat jest pełen strasznych stworów, które będą chciały was zabić. Głównym biomem jest ciemny las porośnięty mchem. Jednak na swojej drodze będziecie mogli spotkać stary dom. Jest tam mnóstwo pokoi, w których możecie się schować. Oprócz tego da się skraftować kasetę, a gdzieś na strychu jest odtwarzacz, dzięki któremu możecie ją odsłuchać.
Welcome to the safety instructions.
Zawiera ona instrukcję bezpieczeństwa. Jak wyjść z wymiaru? Szczerze, nie mam pojęcia. Jeśli wiecie, napiszcie w komentarzach. Oprócz ciemnego potwora jest jeszcze dziwna kręcąca się kula i jakiś zbugowany mob.
Deep Dark Trader.
Dzięki tej modyfikacji będziecie mogli zdobyć nową, unikalną zbroję Wardena. Aby to zrobić, udajcie się do nowej struktury znajdującej się na biomie Deep Dark. Jeśli będziecie mieć szczęście, znajdziecie mały domek, w którym mieszka nowy osadnik. Wygląda, jakby został zarażony. Pół twarzy i ręce ma pokryte skalkiem, a jedno oko zmieniło się na niebieskie. Villager ma nową profesję na poziomie nowicjusz i na początku będziecie mogli od niego kupić wełnę i nowe buty. Żeby zdobyć pozostałe części zbroi, musicie zlevelować wieśniaka tak, aby miał mistrzowski poziom. Zbroja ma taką samą ochronę i wytrzymałość jak diamentowa. Jednak daje dwa efekty: noktowizję i szybkość. Dodatkowo kozacko wygląda. Czapka ma rogi przypominające głowę Wardena, a klata wystające elementy. Niestety w żaden sposób nie wpływa na agresję nadzorcy i mob i tak będzie chciał was zabić.
Better Animations Collection.
Delikatnie zmienia animację mobów, ulepszając wygląd gry. Oto zmiany. Od teraz Creeper kołysze się na boki, atakujący Enderman podnosi ręce do góry, ośmiornice mają faliste macki, pies zamiast siedzieć leży i ma bardziej puszysty ogon, ghast ma falujące nogi, świnie mają uszy i wiele więcej. Animacje wyglądają naprawdę świetnie i według mnie ta modyfikacja idealnie sprawdzi się do realistycznej paczki modów.
Swashbucklers.
Macie dość podróży w zwykłych, nudnych łódkach? Dzięki tej modyfikacji możecie stworzyć nowe łodzie, które nie tylko świetnie wyglądają, ale są też szybsze. Są 4 rodzaje, które różnią się od siebie modelami, wielkością i liczbą żagli. Da się je skraftować. Aby to zrobić, musicie na początku stworzyć specjalne żagle i czerwone łódki. Potem łączycie je z itemami, zależnie od tego, jaką chcecie mieć łódź. Możecie też stworzyć ręczną armatę i specjalne naboje. Dzięki niej zadacie spore obrażenia swoim wrogom i rozwalicie pobliski teren. Dodatkowo jest też tratwa. Miłego eksplorowania oceanu.
Wither's Wrath.
Walka z Witherem jest dla Was za prosta. Dzięki tej modyfikacji stanie się bardziej wymagająca i niebezpieczna. Po pierwsze, kiedy przyzwiecie Withera, wybuch będzie większy, zobaczycie dziwne ciemne cząsteczki, dzień zmieni się na noc i zacznie padać. Po drugie, modyfikacja dodaje niektóre mechaniki walki z Bedrock Edition. Na przykład Wither czasami respi Witherowe szkielety. Po trzecie, boss ma więcej HP i nowe unikalne ataki. Kiedy ma połowę życia, zlatuje na dół, przywołuje piorun i rozwala bloki. Kiedy jest już bardzo osłabiony, potrafi taranować gracza i wkopywać się w ziemię. Dodatkowo jest też nowa animacja jego śmierci. Podsumowując, od teraz będziecie bali się Withera, no chyba że niczego się nie boicie.
Tom's Mobs.
Modyfikacja dodaje 13 nowych mobów do gry. Oto według mnie najciekawsze stworzenia. Węże respią się w dżungli, pustyni i na bagnach. Są wrogo nastawione do gracza. Skulkingi to małe agresywne moby pojawiające się w jaskiniach. Zadają bardzo mało HP i nie stanowią dużego zagrożenia. Kapibary to przyjazne stworzenia, które występują na bagnach. Możecie je rozmnażać jabłkami. Są jeszcze pingwiny, słonie, isologer, illager w kapeluszu i wiele więcej. Moby urozmaicą waszą rozgrywkę i dodadzą więcej życia do waszego Minecrafta.
Tameable Spiders.
Lubicie pająki? Jeśli tak, ta modyfikacja Wam się spodoba. Dzięki niej możecie oswoić pająka jaskiniowego i zwyczajnego. Podejdźcie do moba, trzymając jakiekolwiek mięso i kliknijcie w niego prawym przyciskiem myszy. Po krótkiej chwili pająk się oswoi i będziecie mieć nowego kolegę. Będzie podążał za wami jak pies i pomagał w walce z agresywnymi potworami. Możecie kazać mu siedzieć i zmieniać kolor jego obroży. Dodatkowo da się je rozmnażać i tworzyć mini pajączki.
Pharaoh's Legacy.
Modyfikacja inspirowana starożytnym Egiptem i czasami faraonów. Teraz w trakcie podróży po świecie będziecie mogli spotkać nowy pustynny biom z niesamowitymi strukturami. Wygląda zupełnie inaczej niż normalna minecraftowa pustynia. Teren jest bardziej górzysty, pokryty palmami z nową roślinnością i dziwnymi kaktusami. Kiedy wejdziecie na biom, kolor nieba zrobi się bardziej niebieski i usłyszycie unikalne dźwięki.
Na biomie są nowe struktury. Pierwsze to sfinksy, w których są dwa pokoje z blokami nederytu i złota. Drugie to gigantyczne świątynie pillagerów. W środku jest mnóstwo pokoi z cennymi itemami, pułapki, tajne przejścia i spawnery. Kolejne to duże łuki z beaconem w środku. Są jeszcze starożytne biblioteki, wieże i mnóstwo innych ciekawych budowli. Dodatkowo są nowe moby: mumie, pustynny creeper i zmieniony pająk.
Ghast's Crash.
Spadające gasty. Dzięki tej modyfikacji jest to możliwe. Teraz, kiedy zabijecie gasta, będziecie świadkami epickiej animacji jego upadku. Po pokonaniu mob obróci się i zacznie spadać w stronę ziemi z otwartą paszczą, a z jego ciała będą unosić się cząsteczki dymu. Kiedy zderzy się z podłożem, spowoduje eksplozję, która rozwali pobliskie bloki. Według mnie wygląda to kozacko i na pewno urozmaici waszą rozgrywkę.
Mooblooms, Flower Cow.
Dodaję do gry moba, który został odrzucony w głosowaniu na Minecraft Live w 2020 roku, czyli Moobluma. Oprócz niego na waszym świecie będziecie mogli spotkać inne rodzaje kwiatowych krów, na przykład ciemnoniebieską, czerwoną, białą, różową i wiele więcej. Moby są przyjaźnie nastawione do gracza i respią się w kwiecistym lesie, górskiej łące i na słonecznikowych polach. Krowy mają na plecach kwiaty zależne od swojego koloru. Kiedy klikniecie na nie mączką kostną, możecie je dostać. Dają też mleko, tak jak ich zwyczajna minecraftowa odmiana.
Scarecrow's Territory.
Dodaję strachy na wróble w różnych kolorach. Będziecie mogli nimi udekorować swoją farmę, ale nie tylko. Mają także inne ciekawe zastosowanie. Dzięki nim spawnery w grze pozostaną aktywne, nawet gdy nie będzie w pobliżu gracza. W standardowym Minecrafcie, jeśli za bardzo odejdziecie od spawnera, ten się dezaktywuje i nie respi mobów. Teraz to już nie będzie problem. Jeśli postawicie strach na wróble na spawnerze, ten pozostanie aktywny, a moby będą się pojawiać, podczas gdy wy będziecie mogli zająć się innymi, ciekawszymi rzeczami. Już nie będziecie musieli czekać, aż zrespią się moby. Ekspienie i enchantowanie stanie się dużo prostsze. Aby stworzyć stracha na wróble, połączcie w craftingu wykrywaną dynię, snop siana i trzy patyki. Żeby zmienić jego kolor, wystarczy kliknąć w niego barwnikiem.
Frozen Zombie Castle.
Potrzebujecie nowych wyzwań? Przedstawiam zamrożonych zombie. Są silniejsi od swoich zwykłych odpowiedników, mają czapki i miecze, a kiedy was uderzą, otrzymacie efekt podobny do tego, który dostajecie, kiedy wpadacie do sypkiego śniegu. Jeśli jesteście bez zbroi, zabiją was na 3 hity. Moby respią się w nowej strukturze, która generuje się na zimowych biomach. Jest to zamek z 4 wieżami i pokojami pełnymi skrzyń z cennymi itemami oraz spawnerami.
Orc Hut.
Dodaję nowego agresywnego moba do gry, a dokładniej orka, humanoidalnego potwora ze świata fantasy. Podczas podróży po świecie będziecie mogli natknąć się na nową chatkę. W jej wnętrzu znajduje się spawner, który respi nowego moba. Stwór ma 18 punktów zdrowia i zadaje 4 serca obrażeń. Sam nie stanowi zbyt dużego zagrożenia, jednak jeśli jest w grupie, bez dobrej zbroi nie macie szans. W domku jest stół kowalski, dekorowane garnki i beczki z żelazem i innymi itemami.
Fowl Service.
Podoba wam się Pearl Garden, ale boicie się creakinga?
Przedstawiam przyjazną wersję Bladego Ogrodu. Ta modyfikacja dodaje nowy biom, który jest ultra bezpieczny. Dlaczego? Bo nie respią się tam żadne agresywne moby. Biom wyglądem przypomina połączenie Bladego Ogrodu i Wiśniowego Gaju. Znajdziecie tam unikalne drzewa, których liście ozdobione są kwiatami. Jeśli użyjecie na nich mączki kostnej, wyrosną owoce. Po ich zjedzeniu uzyskacie efekt regeneracji na 3 sekundy. Oprócz tego są nowe mikstury. Jedna z nich odstrasza Creakinga i to dosłownie. Kiedy ją wypijecie, mob od razu zacznie od was uciekać. Bardzo przydatne, jeśli chcecie udać się do Bladego Ogrodu. Oprócz tego są też nowe krzewy i kwiaty.
Countered settlement roads.
Macie problem ze znalezieniem wioski? Ta modyfikacja to zmieni. Dodaje ona naturalnie generujące się drogi, które łączą wioski na waszym minecraftowym świecie. Wystarczy, że traficie na jedną z takich ścieżek i będziecie nią podążać. Prędzej czy później zaprowadzi was prosto do osadników. Drogi dopasowują się do otoczenia i różnią się wyglądem w zależności od biomu. Możecie trafić na trasy z błotnych cegieł, andezytu i kamiennych bloków. Na wodnych obszarach zamiast tradycyjnej drogi pojawiają się boje, które wskazują kierunek. Jest tylko jeden minus. Na zimnych biomach drogi pokryte są śniegiem, więc trudno je znaleźć.